Podczas warszawskiej konferencji I T Bank rozmawiamy z panem Szymonem Janickim, wiceprezesem zarządu firmy MyNetwork Polska, oferującej rozwiązania z obszaru e-learningu instytucjom finansowym i nie tylko. Panie prezesie, jaką wartość dodaną i jakie korzyści mają szansę uzyskać banki, czy mówiąc szerzej instytucje finansowe, które zdecydują się na implementację oferowanych przez Was rozwiązań?
Mhm. Ja myślę, że w ogóle banki e, jako, jako grupa docelowa e, były w ogóle pierwszymi instytucjami, które w ogóle wdrażały e-learning w organizacji. Nie wiem, już kilka lat temu właśnie banki i firmy, też branża farmaceutyczna, były to pierwsze firmy, które zaczęły korzystać z tego typu rozwiązań.
Czyli potrzeby sprawiły właśnie co?
A dlaczego? Właśnie. Tutaj wydaje mi się, że dlatego, ponieważ jakby e-learning jest innowacyjną formułą nauczania. Też świetnie się sprawdza i ma największe zalety w stosunku do szkoleń tradycyjnych, tam gdzie mówimy o środowisku rozproszonym, czyli mamy centralę, wiele oddziałów i ciągłą potrzebę szkolenia tych oddziałów. E-learning daje tą możliwość, że jesteśmy w stanie przeszkolić wszystkich pracowników z danych placówek, nawet jednego dnia, bez konieczności przemieszczania ich.
Czyli dostęp, efektywność, szybkość przekazu, czyli wszystko to, co decyduje o efektach.
Tak, oszczędność czasu, tak, szybkość, efektywność, jednolitość tego przekazu. Tak. Też innowacyjność. Bank, chcąc być postrzegany jako organizacja innowacyjna, otwarta na nowości, ale też wdraża tego typu formy nauczania, ponieważ one są kojarzone z innowacyjnością i są atrakcyjne dla użytkownika końcowego. Tak? Dostaje program multimedialny, który w sposób ciekawy, angażujący przedstawia pewną wiedzę, którą bank chce rozdystrybuować.
Rozumiem, że jest to rozwiązanie tak motywujące pracowników, jak i poprawiających wizerunek instytucji, która wdraża tego rodzaju innowacje.
Tak, dodatkowo jest to świetne rozwiązanie, które pozwala w sposób bardzo efektywny zarządzać całym procesem, tak? Czyli wszystkie informacje, kto przebył szkolenie, jaki uzyskał wynik, w jakim czasie i tak dalej, i tak dalej. Organizacja widzi to w jednym spójnym systemie do zarządzania szkoleniami, który jest w organizacji.
Znaczy wartością dodaną jest wsparcie jednolitego systemu kształcenia. Natomiast gdybyśmy mieli tę efektywność zmierzyć kosztowo,
Jeżeli chodzi o koszty, to bardzo prosty przykład. Stworzenie jednego szkolenia e-learning to są średnie wartości, ale to jest kilkanaście tysięcy złotych. Tym szkoleniem, naszymi szkoleniami są szkolone osoby w ilościach, nie wiem, tysiąc, dwa tysiące osób. Jednym szkoleniem.
czyli efekt skali powoduje, że ten koszt jednostkowy, koszt dotarcia do każdej osoby jest relatywnie niski.
Dokładnie tak, zdecydowanie niż. A jeżeli do tego dodamy jeszcze czas zaoszczędzony pracowników na przemieszczenie się do sali szkoleniowej, dniówka spędzona właśnie na dojazdach, na szkoleniu, ta oszczędność jest jeszcze większa.
Czyli oszczędność czasu, Oszczędność nakładów finansowych i gwarantowany ze względu na treść i formę efekt finalny.
Dokładnie tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.